Komu się to?
Po co ta dyskusja, ty Ty cicho Paweł, gdzie ty byłeś do tej pory, co?
Ja rozgonię Tobie to nie dam rady, to nie krzycz.
Nawet? Dałeś jakiś szybki?
Nawet by nie
Szatan nie kogut.
Tak, żeby trzymać ten burdel układamy.
Ojejku! Działa, ale nagrywam z narracyjnego. Nie działa główny, tylko z narracyjnego leci. Ja tu cały czas muszę palcem gnieść, żeby szło. Tak, tak, ale to patrz, jak puszczę palce, to... Zobacz, możesz mówić, teraz wskaźniki stoją. Ale masz dużo? Ledwo, ledwo, a jest na maksa odkręcone. Aha. No, kolega Rafał w trakcie likwidowaniu baru objazdowego. <laughs> Likwidacja, proszę. Później sobie popatrzę. Weź te łapy. O, no i teraz patrz, jest. Dziękuję. Teraz możesz ją rozebrać. No, to postępy robi. Jeszcze do niedawna to w zasadzie nie miałem.
Wszystko gorąco.
No przecież trzeba dokręcić jeszcze tam parę minut, żeby film. Ja nie wiem, czy kamera nie dostanie omdlenia, ale... A już jest dobrze.
Niesamowite.
Jakby tu drugi rajd przyjechał. Ośrodek zapełniony cały.
Kamera się przejmuje
upałami, bo ostatnio zaczyna odmawiać już kręcenia. Mikrofon siadł, proszę ciebie, dzisiaj w nocy. Skończył bieg.
Nie wylewaj tej wody. Po co wylewałeś?
Bo jest gorąca, do samochodu potrzebna zimna.
Ale numer teraz.
O, cześć. A co tam kopiesz?
To się bawię.